Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj omówię FNAB-43, jeden chyba z najlepszych pistoletów maszynowych w grze Enlisted. Niesamowicie moim zdaniem skuteczny i dostępny w miarę wcześnie w rozgrywce, a jest to broń, która nawet po wbiciu już wyższych poziomów będzie się sprawdzała, będzie groźną bronią. Prototyp tego pistoletu powstał w roku 1943 we Włoszech i co ciekawe, ten pistolet całkowicie nie wpisuje się w tendencję projektowania pistoletów maszynowych podczas II wojny światowej. Podczas II wojny światowej upraszczano do maksimum konstrukcję nie tylko pistoletów maszynowych, ale również innych broni, czy MP40, czy M3, czy Sten. To były pistolety, można powiedzieć, bardzo proste, bardzo tanie w produkcji, które może nie miały jakichś niesamowitych osiągów, ale były bronią jak najbardziej wystarczającą. Natomiast Włosi poszli dokładnie w odwrotnym kierunku. Postanowili, że powstanie pistolet, który będzie po prostu nad wyraz dobry. To była konstrukcja świetnie zaprojektowana. To była konstrukcja, która miała bardzo dobrą szybkostrzelność, przez to dobrą stabilność i to powodowało niski rozrzut, więc była to broń, która naprawdę była bronią udaną. Szybkostrzelność teoretyczna to 400 strzałów na minutę, zasięg skuteczny 200 metrów. Strzelała ta broń nabojem 9 na 19 mm parabellum, ważyła 3,62 kg. Prędkość początkowa pocisku to 381 metrów na sekundę. Ponadto zastosowanie zamka półswobodnego spowodowało, że ta broń była bardzo celna w porównaniu z innymi pistoletami maszynowymi, więc była na większe dystanse nieco bardziej skuteczna. Pistolety maszynowe podczas II wojny światowej nie były wybitnie celne i to można odczuć w grze Enlisted. Natomiast ta broń jest niesamowicie celna i to jest naprawdę broń, która na średnim dystansie radzi sobie naprawdę, naprawdę dobrze. Wręcz powiedziałbym, że nie należy skracać dystansu do tego krótkiego, tylko grać na średni dystans, bo bez problemu trafimy wroga. Ponadto posiadamy 40-nabojowy magazynek, to jest dość spory magazynek, jednak spokojnie nie wystrzelamy się z niego zbyt szybko, dlatego że to, jak ta broń pracuje, powoduje, że wystrzelanie się z całego magazynka trochę zajmuje czasu. Po prostu nie odbywa się to, można powiedzieć, za szybko. Niektóre pistolety maszynowe mają tendencję do takiego niesamowitego prucia amunicją i to w wielu przypadkach może być zgubne dla strzelca, natomiast tutaj nie ma takiej opcji. Ta broń jest po prostu pod tym względem rewelacyjna. Jestem z niej niesamowicie zadowolony i też zaskoczony, bo naprawdę jest to rewelacyjna broń. Mamy w rękach naprawdę potężny oręż, którym możemy skutecznie zwalczać przeciwników. Produkcja tej broni to rok 1943-1944.
Wyprodukowano zaledwie 7000 egzemplarzy i to takie około 7000 egzemplarzy i pewnie wiele osób zapyta, dlaczego tak mało wyprodukowano tej broni, skoro ona była aż tak dobra. Po pierwsze, zacznijmy od tego, że sytuacja Włoch w tym czasie była, można lekko powiedzieć, nieciekawa. Druga kwestia to fakt, że ta broń była skomplikowana i droga. Ona po prostu była bardzo dobra, ale z tego też powodu była bardzo droga i bardzo skomplikowana. Więc była to broń, która na czasy wojny nie za bardzo się nadaje, dlatego że w czasie wojny potrzebujemy zazwyczaj dużo sprzętu i niekoniecznie on musi być genialny, natomiast ważne, żeby on był i najlepiej jeszcze w dużych ilościach. Więc jak najbardziej ta broń się do tej kategorii nie zaliczała, to był istny majstersztyk. To był po prostu naprawdę dobrze zaprojektowany pistolet maszynowy, a i ponadto był również bardzo poręczny, dlatego że posiadał kolbę składaną i był przez to bardzo, można powiedzieć, kompaktowy. Waga też jak najbardziej ok, więc była to broń, która naprawdę była świetnie zaprojektowana. Tutaj nie było jakichś przypadkowych elementów, to wszystko było naprawdę dobrze zrobione. I ta broń być może w czasach, kiedy nie toczyłaby się wojna, jak najbardziej miałaby szansę na zaistnienie, ale w czasach wojny no niestety była ona zbyt skomplikowana, po prostu konstrukcje prostsze bardziej sprawdzają się w czasach wojny, natomiast te bardziej skomplikowane no nie mają szansy się pojawić na większą skalę, no chyba że ktoś to wymusza. No ta broń niestety nie miała takiego, można powiedzieć, promotora, który wymusiłby jej wprowadzenie, natomiast jak najbardziej ta broń była po prostu bardzo dobra i to czuć w grze Enlisted. Po prostu jest to broń, można powiedzieć, jak najbardziej topowa, jak najbardziej skuteczna. Jeśli macie ten pistolet maszynowy, no to jak najbardziej warto go wykorzystywać. Jeśli chcecie na przykład jakiś mieć pistolet maszynowy w oddziale i chcecie, żeby ten pistolet maszynowy był naprawdę skuteczny, to jak najbardziej polecam tutaj zainwestować właśnie bileciki na broń, bo jest to jeden z niewielu pistoletów maszynowych, który trzyma naprawdę klasę nawet na średnim dystansie, jest celny po prostu. Natomiast na tym krótkim dystansie również się potrafi spisać, no na te duże dystanse raczej nie, może jak macie farta, to traficie, chociaż niewątpliwie posiadając ten pistolet i strzelając na duże dystanse jest większa szansa, że traficie niż w przypadku innych pistoletów, więc jak najbardziej jest to broń moim zdaniem skuteczna, moim zdaniem jak najbardziej udana i w grze Enlisted warto ją posiadać. Naprawdę będziecie mieć tutaj bardzo dobrą broń w rękach i na pewno to wpłynie pozytywnie na wasze wyniki, więc jak najbardziej tą broń polecam. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o FNAB-43, czy graliście tą bronią w grze Enlisted? Jeśli tak, to jak ją oceniacie? Napiszcie też, czy pojawiła się ta broń w jakichś innych grach. Jeśli tak, to jak tam się spisywała? Mi się wydaje, że dla Enlisted ta broń jest, można powiedzieć, takim unikatowym trochę pistoletem, chociaż być może pojawiła się ona jeszcze gdzieś indziej. Niekoniecznie to musiałaby być strzelanka, mogłaby być to na przykład gra strategiczna. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!